Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście jak zawsze Dragon88. Dzisiaj na bogatości 3 dni, 3 dni w Don't Starve. Postaramy się tutaj przeżyć, jak również znaleźć złoto, które tutaj będzie nam potrzebne do skraftowania Science Machine, a zarazem Science Machine umożliwi nam stworzenie brzytwy, która pozwoli nam tutaj się ogolić. I no mam nadzieję, że w tym odcinku, jak nie w tym odcinku, to w następnym będziemy z brody po prostu robili lalkę voodoo, która, tak jak już wspominałem w ostatnim odcinku, pozwoli nam, tak jak świński portal, odrodzić się w miejscu, gdzie tą lalkę zostawimy. A więc zaczynajmy naszą podróż. Na razie tutaj zetniemy kilka drzew, bo to już tak z początku nie ma co tu za bardzo robić. Jeżeli nie znajdziemy oczywiście Science Machine, jeżeli nie znajdziemy oczywiście tutaj złota po tej stronie rzeki, to będziemy musieli się wybrać oczywiście przez portal na stronę drugą. Ale zanim to zrobimy, będziemy musieli oczywiście skraftować tutaj sobie kilo. Weźmiemy kilka owoców tutaj, żeby po prostu no, w razie jakiejkolwiek awarii, w razie jakiegokolwiek wypadku, gdzie będziemy tracili swoje życie, bądź ewentualnie zgłodniejemy, by po prostu odnowić to życie. Sprawdzimy tutaj na mapie, gdzie są tereny takie bardziej kamienne i w tamtą stronę będziemy się wybierali. Musimy tutaj pójść w prawo i w dół, jeżeli dobrze zauważyłem. Parasol wyrzucimy, ponieważ ten parasol nam nie jest potrzebny, a póki co nie mamy chestera i nie mamy plecaka, więc potrzebujemy miejsca w ekwipunku, by zmieścić najpotrzebniejsze rzeczy, jedzenie i tym podobne. A parasol póki co nam nie jest potrzebny, zważywszy, że ten parasol już jest w miarę zużyty.
Więc idziemy tutaj na dół, tu jest świński portal. Tak jak już tutaj mówiłem, w tym portalu będziemy mogli się również odradzać po tym, jak zginiemy. Tylko ja nie jestem pewny, czy ten portal uaktywniłem, ale tym zajmiemy się niedługo. Mam nadzieję, że do tego momentu oczywiście nie zginę tutaj. Bo jeżeli bym zginął, a ten portal nie jest uaktywniony, a już nie za bardzo teraz pamiętam, czy ja go uaktywniałem. Jeżeli nie jest uaktywniony, to niestety będziemy mieli tutaj przesrane trochę, ponieważ gdyż no, nie będziemy mogli się odrodzić i nasza gra już tu będzie zakończona na tak krótkim etapie. Jest tutaj oczywiście portal do oczywiście na następną stronę rzeki, na drugą stronę rzeki i tutaj się dostajemy. Są tu oczywiście skały. Mam nadzieję, że w tych skałach będzie złoto, chociaż prawdopodobnie te skały będą kryły tylko w sobie kamienie. No tak mi się wydawało i tak jest. Jednakże spróbujemy tutaj inne skały rozbić. No tak, w niektórych tych skałach oczywiście nie ma nic, więc szukamy dalej, no co zrobić. Kamienie, no fajnie by było, jakbyśmy tutaj chociaż flinta znaleźli, ale no niestety są same kamienie. I też w nie wszystkich tych skałach tutaj możemy oczywiście kamienie znaleźć. Co jest tutaj bardzo denerwujące, gdyż no, jeżeli nie złoto, a prawdopodobnie złota tutaj nie znajdziemy. O, muszę drugą siekierę sobie stworzyć. Siekierę, oczywiście kilof. Nie siekierę, tylko kilof. No i tak już, jak już tu mówiłem, nie mamy miejsca w ekwipunku, więc będzie trzeba na bieżąco coś wyrzucać. I co tutaj wyrzucimy? No zjemy sobie tutaj to i kilof w tym momencie jest gotowy do właśnie do używania. Jest pora popołudniowa, więc tutaj nie mamy co się obawiać, że po prostu zostanie nas noc. Mamy jeszcze trochę czasu, więc tutaj pozbieramy. No, niestety nie mamy miejsca w ekwipunku, więc zbieranie czegokolwiek tutaj niezbyt jest możliwe. Idziemy na dół. Idziemy na dół i zobaczymy, co tutaj będziemy mogli znaleźć. Jest tutaj kaktus, którego możemy oczywiście zjadać, więc no tutaj za chwilę będziemy te kaktusy zbierali. Na razie jeszcze zobaczymy, co tutaj w tych skałach jest.
No oczywiście tutaj nie było nic, a tutaj no mam nadzieję, że chociaż te kamienie będą. Pójdziemy tutaj na dół i może bez pomocy tego portala będziemy mogli przedostać się właśnie z powrotem później na tamtą część wyspy. Na razie tutaj oczywiście ognisko musimy stworzyć. Trochę się najemy i przetrwamy tą pierwszą noc. A noc, mam nadzieję, tutaj nie będzie obfitowała w jakieś przykre niespodzianki. I tutaj przeżyjemy to jak najszybciej. Bez żadnych problemów. Jak tutaj zauważyliście przed chwilą, do skraftowania Science Machine niestety mamy wszystko. Znaczy niestety mamy wszystko poza oczywiście złotem, które tutaj będziemy musieli za niedługo po prostu zacząć szukać. No zaczniemy tego złota szukać jak najbardziej jutro, następnego dnia, gdyż no tutaj podczas nocy nie będę tutaj nigdzie podróżował. Oczywiście mogę tutaj skraftować sobie pochodnie, ale no nie chcę tutaj ryzykować, ponieważ w nocy się kręcą tutaj przeróżne stwory. A nie chcę zginąć, nie chcę zginąć, bo tak jak już mówiłem, ja nie jestem pewny, czy mam aktywny tutaj świński portal. Jeszcze tylko kilka chwil zostało nocy i zaraz będziemy kontynuowali naszą eksplorację dalszego terenu. No tutaj już jest końcówka naprawdę nocy i będziemy mogli zaraz wyruszać. Dodamy sobie tutaj kilka patyków do ognia. Jednakże to już jest... O właśnie, to już jest poranek i aktualnie możemy ruszać na dalszą eksplorację terenu. Tutaj podniesiemy oczywiście ten kaktus. Aha, w ten sposób. Oczywiście to tutaj nas ten kaktus rani. Jednakże no możemy go schować w ekwipunku, jeżeli oczywiście znajdę tutaj miejsce. No te kwiaty tutaj wyrzucimy, bo nie za bardzo są nam akurat w tym danym momencie potrzebne. No i tutaj będziemy teraz szli dalej w poszukiwaniu tego złota. Aczkolwiek tak jak wspominałem, no wątpię raczej, by to złoto tutaj się znalazło akurat konkretnie w tych skałach. Ale cóż, no można spróbować jak najbardziej.
Ała. Przy wyciąganiu oczywiście tych kaktusów, no tutaj odnoszę jakieś obrażenia, ale te obrażenia są minimalne, więc tutaj nie powinno to przeszkadzać nam w dalszej grze. A z tego co pamiętam, z tego co się orientuję, tutaj te kaktusy są właśnie bardzo dobre, jeżeli chodzi o pożywienie, bo bardzo dużo staminy tutaj odnawiają tego naszego głodu. No dobra, no bawimy się w górnika i tutaj, no tutaj już nawet mi się nie chce zbierać tych kamieni. Musimy sobie skraftować tutaj jeszcze ten kilo, ponieważ on bardzo szybko się zużywa. Tutaj są czaszki. O, antylopa jest, może mięsko tutaj. Mięso tutaj znajdziemy. Aha, no i bardzo ładnie. Teraz uciekamy, bo no głupio by było tutaj oczywiście z antylopą przegrać. Jesteśmy tutaj jakiś wysuszony krzak. Tutaj są te kulki tutaj, które latają w westernach zazwyczaj na prerii. Dobra. No to co tutaj by teraz zrobić? Aha, tej kości nie możemy tutaj podnieść, ponieważ nasz Wilson się tutaj boi. Więc... No cóż, no na razie zbieramy siana, ponieważ tego siana nie mam tutaj zbyt dużo. Są 3 snopki siana, więc... O, właśnie w tych skałach powinno być złoto. Jest, jest. Teraz musimy oczywiście znaleźć miejsce w ekwipunku. Co wyrzucimy? Zjemy sobie ten drzem, ponieważ on tak i tak już tutaj traci swoją, powiedzmy sobie, przydatność. Druga rudka tutaj oczywiście złota, chociaż jedna jest potrzebna, o ile dobrze pamiętam, do właśnie skraftowania Science Machine. Tutaj na te pszczoły oczywiście będziemy przychodzili w późniejszym okresie, gdy już no, będziemy mieli jakieś zabezpieczenie, osadę. Tutaj będę oczywiście starał się wybudować mur i w późniejszym czasie oczywiście jakieś pola, gdzie będziemy mogli hodować już własne tutaj jedzenie.
Uprawiać własne jedzenie, tak. Wokół tej osady tutaj planuję oczywiście w tym rejonie, gdzie tutaj wam pokazywałem w ostatnim odcinku, gdzie było bardzo dużo tych krzaków jagód. Planuję właśnie wybudować, zasadzić las. Po prostu nie będziemy musieli daleko tutaj biegać, żeby zdobywać jakiekolwiek tutaj drewno. Będziemy mieli swój taki własny, prywatny las, więc no takie tutaj oczywiście zbieractwo, jeżeli chodzi o drewno, nie będzie stanowiło dla nas problemu. Większy problem oczywiście tutaj będzie z tymi patykami, więc no w poszukiwaniu patyków będziemy musieli jedynie chodzić tutaj, eksplorować mapę. Oczywiście nie będę tutaj się skupiał tylko i wyłącznie na obozie, który, no powiedzmy sobie szczerze, który jeszcze nie jest wybudowany, a który dopiero będzie zakładany. Będę po prostu eksplorował mapę dalej, zobaczymy, co tutaj mi się wygenerowało, ale dosyć tych planów. Na razie tutaj jesteśmy w początkach, przy dniu 7. No najważniejszą sprawą oczywiście tutaj oprócz tej brzytwy, którą staramy się znaleźć w tym odcinku i która tutaj, no powiedzmy sobie, mi jest potrzebna w moich planach, ponieważ chcę tą lalkę voodoo tutaj skraftować. Oprócz tego tutaj musimy się oczywiście skupić na znalezieniu Chestera, ewentualnie skraftowaniu plecaka, ponieważ jak widzicie tutaj ten mój ekwipunek jest już zajęty i no niestety każdy nowy przedmiot tutaj sprawia problem i muszę kombinować, gdzie go po prostu włożyć. Prześpimy się tutaj na tej polance, poczekamy do następnego dnia. I tak jak już mówiłem, trzeci dzień oczywiście tutaj będziemy ten trzeci dzień tutaj oczywiście przechodzili, ponieważ chcę wam pokazać, jak tutaj zbudować tą brzytwę, skraftować i oczywiście założymy takie zalążki tego naszego obozu. No już tutaj się zaczyna noc, więc powoli będziemy tutaj się szykowali do właśnie podtrzymywania tego ognia. No tutaj sobie ugotujemy oczywiście te kaktusy i tutaj będziemy mogli to zjeść. Jak najbardziej.
Ale czym tutaj będę mógł podniecać ten ogień? Podniecać ogień. Bardzo, bardzo śmieszne. Dobrze, to teraz tutaj. <laughs> Przepraszam, ale chce mi się śmiać z tego podniecenia ognia. Dobrze, to tutaj teraz trochę zjemy tego drzemu. I za niedługo, dosłownie za kilka chwil ruszamy ku przygodzie w dniu 8. Posadzimy tutaj kilka drzew, może w przyszłości tutaj oczywiście przyjdziemy i nie wiem, będziemy tutaj rozbudowywali drugą część naszego obozu. Kurde, ja już to widzę oczami, już to planuję, ten cały obóz. Oczywiście tutaj wybudować, nie wiem, jakąś lodówkę spróbujemy skraftować, ogrodzić, to ja już to widzę własnymi oczami, oczami wyobraźni, ale póki co, no skupmy się tutaj na tym dniu 8, ponieważ no musimy przeżyć, żeby po prostu dotrzeć do tej lokacji, z której teoretycznie wyruszyliśmy i w której zamierzałbym się osiedlić. Więc teraz pozostaje nam tutaj znaleźć miejsce. Miejsce tutaj, gdzie rosną te jagody, z którego teoretycznie zaczynaliśmy naszą podróż. A tutaj widzę już droga w miarę prosta, więc będziemy tutaj już niedługo. Po drodze oczywiście zbierzemy jakieś drewno, chociaż drewna mam 20, więc no tutaj nie będzie trzeba się na tym skupić. Mięso będzie nam potrzebne, więc w jak najszybszym czasie będziemy musieli oczywiście <clears throat> przepraszam, w jak najszybszym czasie będziemy musieli tutaj skraftować kilka pułapek na króliki i rozsadzimy je tutaj przy tych właśnie norach króliczych i będziemy właśnie następnego dnia to mięso już tutaj zbierali, będzie gotowe i w takim razie przydałaby się tutaj lodówka, by po prostu to mięso tutaj gromadzić w tej lodówce, by ono się po prostu nie psuło, bo jak pewnie zauważyliście, mięso, które tutaj zostawiam w ekwipunku, ono ma oczywiście swój czas przydatności. O, tutaj jest oczywiście mięso w koszyku, w pułapce właściwie. Zjemy sobie, by tutaj podreperować trochę naszą staminę. I już jesteśmy tutaj bardzo blisko, bardzo blisko naszego miejsca docelowego, gdyż jak tutaj widzieliście, toporek był, więc no jesteśmy tutaj na miejscu.
Zasadzimy tutaj kilka drzew, by po prostu zwolnić miejsce z ekwipunku. Tak jak mówiłem tutaj, nie wiem, czy w tym odcinku już zdążę, ale w następnym będę na pewno robił plecak, bo nie wiadomo, kiedy tego Chestera znajdziemy, a plecak będzie nam tutaj przydatny, by poszerzyć nasz ekwipunek. Więc tutaj jeszcze zbiorę te tutaj jagody, maliny i zaraz będziemy brali się do budowania takich zalążków naszego obozu, czy też budowanie tutaj Science Machine. No, najpierw sobie wybudujemy tutaj gdzieś po środku kamienne oczywiście ognisko, by no tutaj mieć taki komfort, że nie musimy tego ogniska przenosić, czy no po prostu nie musimy zbierać w większości potrzebnych materiałów na budowę takiego ogniska od początku, gdyż ognisko będzie stało na środku naszego obozu, a to my będziemy tylko dorzucali do tego ogniska, by, <laughs> tak jak mówiłem, podniecić ogień. Będziemy dorzucali trawę, ewentualnie jakieś patyki. <clears throat> I wtedy wówczas, no tutaj niepotrzebne dwa ogniska, niepotrzebne to małe z patyków, ale ono bardzo szybko zniknie, więc budujemy Science Machine, postawimy ją sobie tutaj, no tutaj w tym miejscu. I zobaczcie, uruchomiło się kilka fajnych, fajnych tutaj przedmiotów do craftowania. Nas jednak będzie obchodziła brzytwa. No tutaj jakieś pułapki, warzywa będziemy mogli zrobić. Tutaj oczywiście kilka właśnie tutaj narzędzi nam przyszło do skraftowania od samego początku, nowych znaczy się. Dobrze, to już jest teraz po południu się zaczęło, więc kraftujemy brzytwę. I teraz będzie trzeba się ogolić. Oczywiście, tak jak mówiłem, ta broda nam posłuży do stworzenia kukły i będziemy mogli tutaj się odrodzić. Jednakże no to życie, gdy odrodzimy się przez mięsną kukłę, nie będzie zbyt tutaj, że tak powiem, pełne, ale no zawsze tutaj będziemy mieli oczywiście drugą, w zasadzie kolejną szansę, gdyż jedna z tych szans oczywiście po naszym zginięciu, a nie chcę tego wykorzystywać, więc to jest takie zabezpieczenie. Jedna z tych szans to jest oczywiście świński portal, a druga to będzie oczywiście tutaj przez tą kukłę mięsną. I teraz właśnie Gdy już mamy tutaj zasadzony ten prowizoryczny lasek, posadzone jedno, dwa ogniska. Jedno ognisko oczywiście tutaj będzie służyło nam za takie nasze główne docelowe ognisko, gdzie będziemy tylko, tak jak mówiłem, dorzucali do ognia, a to ognisko z patyków, gdzie tutaj już się spaliło i została ta kupka tutaj popiołu, nam nie będzie potrzebne. No zbieramy kilka kasztanów oczywiście tutaj. Kilka kasztanów tutaj zbieramy. Przy okazji jak oczywiście ścinamy tutaj te drzewa, te dęby. Patyki tutaj się przydają oczywiście też do rozniecania ognia, ponieważ gdyż już dobiegamy do końca popołudnia dnia 8 i będziemy tutaj się przenosili do nocy. Noc oczywiście będzie krótka, więc no tutaj nie będzie sprawiało nam problemu, by przeżyć. W najbliższym czasie oczywiście wokół tego obozu, który tutaj zaczęliśmy, którego zalążki zaczęliśmy tutaj budować, postaram się zbudować oczywiście mur. Jednakże w tym celu będziemy musieli się wybrać na drugą stronę rzeki, by pozbierać trochę kamieni. A im to zrobimy, musimy oczywiście mieć skraftowany, stworzony plecak, gdyż no nie jest to zbyt bezpieczne, byśmy po prostu wyrzucali jakąkolwiek rzecz z naszego ekwipunku, gdyż no nie jestem tutaj za każdym razem pewny, czy jakakolwiek z tych rzeczy, która aktualnie w ekwipunku jest, nie będzie przydatna w późniejszym czasie. A no nie chciałbym tutaj czegoś wyrzucić. Wcześniej oczywiście toporek zostawialiśmy, gdy ekwipunek był pełny, bądź też jagody, tudzież maliny jedliśmy, by podreperować naszą staminę, by zmniejszyć nasz głód. Jednakże no może tutaj wyniknąć bardzo wiele rzeczy i możemy przez pomyłkę wyrzucić coś potrzebnego, a tego chcemy uniknąć oczywiście. Więc no tutaj dodajemy trochę do ognia i teraz już zostaje nam tylko kilka chwil, dosłownie kilka chwil, by przeżyć ostatnią w dzisiejszym odcinku nockę i będziemy przechodzili do dnia 9, który dzień 9 będzie oczywiście w odcinku następnym. A teraz mam nadzieję, że ten odcinek, te 3 dni, oczywiście 3 dni, które wam tutaj zademonstrowałem, podczas tych 3 dni staraliśmy się przeżyć i udało się nam to zrobić bardzo dobrze. Więc teraz, no już się skończył dzień 8. Ja się z wami żegnam, zapraszam do komentowania mojego odcinka i subskrybowania mojego kanału, jeśli oczywiście tego nie zrobiliście.
Zostawiajcie komentarze i łapkujcie. Mam nadzieję, że się ten odcinek wam podobał. Trzymajcie się ciepło, pa.